Siemanko, witam serdecznie! FUT Champions Future Star, testujemy dzisiaj nowe gwiazdy Manchester United. Za wariaty w składzie, nie? Powiem tak, cała ekipka Manchester United się zebrała, jest Amadzik, jest Mainu, jest Leny Yoro, którego wczoraj testowaliśmy, no ale dobra no. No ale niech będzie, tak? Niech będzie.
Zbudować swój wymarzony zespół w EAFC 25, ale brakuje Ci monet? Pomocą rusza strona fcoins.gg. Strona, gdzie możesz zakupić monety w EAFC 25 bądź je sprzedać na każdą platformę PS4, PS5, Xbox oraz PC. Z kodem Zalewskyy przy zakupie dodatkowe 10% monet wędruje do Ciebie. Dodatkowo kupując 50 tysięcy coinsów minimum bierzesz udział w konkursach, które są organizowane live. Tak, tutaj złóż zamówienie, wygraj 300 tysięcy coinsów. W każdym zamówieniu 50 tysięcy coinsów minimum otrzymujesz jeden los, dzięki któremu bierzesz udział w giveawayu. Zapraszam do wzięcia udziału. Pamiętaj o kodzie Zalewskyy, a wszystkie potrzebne linki znajdziesz w opisie tego filmu.
Nie wiem co za Alexis Sanchez, ale no przetestujemy, tak? Jest Pele Pelito, trafiony podczas okresu Toty. Siemano, no jest Apogee R7X Seba. <laughs> No, Seba ma taką nazwę składu, że to jest przesada. Czas Manpower, ulala. Cali mężczyźni w składzie oponenta, z tego co tutaj zapowiada. Dobra, no zaczniemy sobie. Ej, Amad ogólnie nie grałem nim w tym roku jeszcze ani razu, a mam tyle ogólnie polubionych. Oj, tu jest trener, to go trzeba wyłączyć, ty, czy on jest taki wielki? I czemu my z tym gramy, Seba? Dobra. Witam Pilkej, siemano Szoki, siemano, witam. I czemu ty chcesz wyjść, wariacie, z meczu? Jest Lauren James. Zdążę wyłączyć ten trener? Gościu się chyba poddał, nie? Strzelisz? Dobra, chyba się gościu poddał. Witam serdecznie uszatego gospodarza, no witamy! Uszaty gospodarz was ugości dzisiaj. Czy troszkę wiecie? Trzeba mu się dać oswoić, no. No i proszę bardzo! Jest! No i oswojo... Nie, tak nie wiem, czy tak mogę <laughs> powiedzieć. Co jest? Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że Amad Diallo oswojony. W swoim żywiole, no. W Torkowe FUT Champions to co lubię? Ja szczerze ogólnie, gdyby FUT Champions tak wyglądało, że można byłoby je grać cały tydzień na 10 kontach, to byśmy codziennie grali inne FUT Champions, nie? A gdzie jest Amad, ty? Dobra, mordeczko, ja ci pomogę, nie? No co ty mówisz? Pierwszy mecz FUT Champions i gości mi pada odłożył? Yo! Jaki zrobiłem wczoraj bilans? 11. Bo dostaliśmy cheatera ogólnie przy... Dobra, to podkręcimy. A nie, to jest Kobbie Mainoo chyba. To jest Kobbie Mainoo, chłopie.
Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo również z brameczką. Na jak? Raz Artur pykał w Apogee, a to była taka faktycznie. No to był mocny gościu na scenie, to był S-tier, nie? To był wtedy naprawdę S-tier. No i gościu mi normalnie, wiesz, oddał mi followka, stary, pogadałem z nim na Discordzie, było spoko, wszystko super. I jedyną osobą, która z Apogee wtedy nie oddała mi followa, był właśnie Hezers. Dosłownie, gościu dosłownie, wiesz, nic, zero ten. Myślałem, że może, wiesz, może gościu ma, wiesz, ma wyłożone jajeczka na to, nie? Ale pamiętam, że gadaliśmy z tym, siedzieliśmy sobie wszyscy na jakiejś kolacji i tam, wiesz, i normalnie ten, i drugi Włoch zauważył, że właśnie on mnie nie followuje, mówi: bro, bro, this is your teammate, one year in the same team, you not following him? No i wiesz, a on tak patrzy i mówi, no, no, no. Coś tam burknął, dał tego followa i zabrał miesiąc później, nie? Czajcie? Naprawdę. Trzeba mieć tak ego w kosmosie wydudnione. Niesamowite, no. Niesamowite. Dlatego ogólnie ja czaję, że można być, no, już, a. To, no wiecie, po prostu ja jestem inny, tak? Ja jestem inny. Ja ogólnie, jakbym na przykład, wiecie, jakbym, zresztą, znaczy, no, potem były takie sytuacje, że jak dołączały nowe osoby na przykład do tego, do Apogee, no to inaczej patrzysz z perspektywy jako gość, jako na przykład ja, gdzie jestem 4 lata w teamie i znam już, wiesz, znam cały staff, już współpracuję ogólnie z organizacją kilka lat i znamy się wszyscy. I już, no nie jestem świeżakiem, nie? No to zawsze ja mam taką wewnętrzną misję ogólnie. Mam taką wewnętrzną misję po prostu, że jak ktoś nowy dołącza i nie wiem, jesteśmy na jakimś bootcampie czy cokolwiek, to tak mam po prostu takie wewnętrzne poczucie, że chciałbym, żeby się, wiesz, ktoś nowy na przykład czuł dobrze, nie? Żeby tam podbić do niego z gadką, jak stoi solo i wie, że taki jest, wiesz, taki jeszcze skryty, schowany. To jest właśnie w porządku, nie? Bo tak samo ja zostałem przywitany i nigdy się nie czułem, wiecie, jako taki jakiś, nie wiem, jako jakiś taki niechciany gostek, nie? Tylko tam każdy od razu z serduchem, no. Z serduszkiem, człowieku, z miłością jest elegancko. No, bo to jest spoko, bo jak się źle czujesz w jakiejś drużynie, no to nie będziesz performował dobrze, nie? O, no i gol. Siema Urw, siemano. Wtedy byłeś spoko, ziomek z pokorą, teraz o, <laughs> siema Kaspa! Co dobrego w arecie? O kurna, gościu skancelował. Aha, brawo Mike Maignan. Jest szansa podpisania Chrisa do Apogee? Jakiego Chrisa? 90PL? No co ty zwariowałeś, chłopie? Jakie mam ten? Dla Jezuska myję okna. Jest, Lauren James. No i Amad strzeli. Spoko, spoko. Spoko, spoko.
No i gele... Aha. Myślałem, że weźmie pauzę gościu i wyjdzie. A to tutaj, no widzę, że się szykuje dzisiaj, panowie, ten. Długie FUT Champions. Ale dobrze się mieszka. Przecież no to jest takie, wiecie. Dobrze się mieszka, a czasami by coś człowiek zmienił, ale w sumie to po co zmieniać? No i mieszkanko i content tak IMG? Powiem tak, no to jest niezły content, ale ja tak chyba nie potrafię, nie? Do KRK się przeprowadzić, no ale to z jednej strony kiedyś myślałem o tym tak szczerze, żeby się przeprowadzić do większego miasta, bo są troszkę większe możliwości. Tylko jakie to są możliwości, jak ja siedzę ogólnie, wiecie. Pierwszy. Yes, let's go. Sanchez. Drugi, let's go. Basti Fantastic. Come on, man. Yes. Yes! Gigi Buffon, let's go! Co za kocur, nie? Drugi karny oponenta zawsze w środek, nie? Zawsze drugi karny w środek. Ta, to był turniej, gdzie na Natsu i na Demiego wygraliśmy, no. Na Natsu i na Demiego. Miałem mówić do Furmana, bo Furman bronił drugiego karnego i miałem mu powiedzieć, że zostań w środku i zawahałem się i nie powiedziałem. I poszedł w środek drugi strzał i miałem taki ogólnie ból do tego. Jedziemy. Panowie, jak będzie Winek z cheaterem, to jest koniec, nie? To już jest przesada. Amad Diallo. Amad Diallo! Jedziemy! Amadzik w meczu na cheatera. On jak przyjmie, ja nie będę ogólnie, nie dogonię go, nie? Podkręcił sprint, ty. Gościu mi zakręcił sprinta, nie? A było dobrze, Hala Madrid, zgłaszajcie tego trutnia. FC25 Wicked Ways. Co za palant, nie? Ej, w ogóle fajnie to pokazuje. Siemanko, siemanko Piotr, co dobrego. Finały ranga druga. No jadą koty. No jadą. Dobra. Coś lepszego niż u Herigo, nie? Coś lepszego niż u Herigo. Dajcie mi tak. Karta Future Star. Proszę ciebie. Jest. Dobra, jak jest Odegaard, to możemy zaczynać już nagrodę na pełnej prezencji. To już jest coś pięknego, chłopie. Pyk. Jedziemy dalej. Bang. Bang. Erling Haaland 9-1, no. Jakie foderki premium wjeżdżają. To jeszcze brakuje tej. Hegerberg. Daj. Nie, no i bez Hegerberg? Po kolei? Dobra, to otwieramy po kolei. Zobaczymy, czy będzie lepszy dropik. Pyk. Nie będzie. Tu też nie.
Nie wierzę. Lamine Yamal za 6 winków znowu FUT Champions. No co ty mówisz? Lamine Yamal za 6 winów. <laughs> Let's go! Let's go! Pierwsze 6 winów FUT Champions i tak oddało? Vamos! A 6 winków opłacalne? No tak. Wszystko dzięki Sanchezowi. Bakayoko na Villamismarze. No, no i pięknie. Haha, ale jaja. Ej, zajebiście. Trzeba go stestować, no. Pyk. I Bęgier. Ej, faktycznie. Otworzyłem pika teraz ogólnie jednocześnie i faktycznie nie oddało. Okej. Walkout. Nieźle. Do skipa, bo to nie jest CR7. Ale jest De Vrij w sumie. Ej, 3-8 siódemki. Spoko overale jak na ten, jak na informy. No okej. Jako ocenka ostateczna Amada? Moim zdaniem bardzo dobry, szczerze. Fajny feeling, jeżeli chodzi o granie. Brakuje Trickstera. Brakuje Trickstera. I brakuje... Nie wiem, w sumie chyba niczego oprócz Trickstera. Tak to mi się bardzo przyjemnie grało. Trivele ma bardzo dobre. I pasy zajebiste, prostopadłe. Także na SPO polecam. Jest elegancko. I leci, człowieku, Barcola. Spokojnie, to jest ten, to jest De Vrij w informie i za nim. No spokojnie, kto za nim? Ajajajajaj. Jakbym teraz ogólnie trafił Amada jeszcze raz, nie będę mówił, że podobny, nie? Ale niewiele zabrakło, tak? Ale apetyt rośnie w miarę jedzenia. 2 razy 8, 8. Jadą. Oj, za ta flara. To kili kili chociaż. No, oj, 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 oj. Bernardo, co? Bernardo Silva. Bernardo Silva, mhm. No. Bernardo i Renault, można się było spodziewać, no.